Poprosimy teraz o zabranie głosu pana Artura Niedzielskiego.
Witam Państwa serdecznie. Parafrazując cytat z filmu, powiem, że mam olbrzymią tremę, chociaż nieraz występowałem publicznie. Oczywiście na parkiecie.
Niech się pan nie boi, ja tu stoję.
Pozazdroszczę tutaj swobody wypowiedzi panu profesorowi. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się tak płynnie mówić. Nie jest tajemnicą, że od dziecka, pozwolisz, że będę mówił w liczbie mnogiej, bo to dotyczy również Ciebie. Od dziecka jesteśmy związani tutaj z tym miastem, z tym klubem. Ten klub leży blisko naszego serca i zależy nam, żeby odnosił sukcesy. Powiem tak, że <clears throat> przez lata wszyscy zawodnicy, między innymi Andrzej, może w małym stopniu też ja, jest na sali Sławek Borkowski, którzy pracowali przez lata na sukces tego klubu. I warunki, które teraz ma obecny zespół, są, wydaje mi się, że doskonałe. Chcielibyśmy zrobić wszystko, żeby te warunki, na które pracowały pokolenia piłkarzy, trenerzy, zawodnicy, żeby nie zostały zaprzepaszczone. No i dlatego jesteśmy tutaj. Powiem jeszcze, że nie tylko jakby Wisła jest bliska naszemu sercu, cały sport płocki. Znamy tutaj wszystkich praktycznie zawodników, znamy, jest wiele dyscyplin tutaj sportowych. Także <clears throat> mamy plany, może trochę za wcześnie o tym wybiegnę trochę przed orkiestrę, ale chcielibyśmy stworzyć Muzeum Sportu Płockiego, żeby ci wszyscy ludzie, którzy pracowali na wizerunek tego miasta, żeby nie zostali zapomnieni. Także to tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.